Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Jest dzisiaj sobota i wybraliśmy się w czwartek na wyjazd z taty pracy do Szklarskiej Poręby. Jestem teraz aktualnie na szczycie Śnieżki. Najwyższy szczyt w Karkonoszach, 1603 metry. Widoczność, jak widzicie za mną, jest naprawdę słabiutka. No ale niestety, tak jest. Nic nie widać. Mocno wieje wiatr, ciepło nie jest. Droga jakoś łatwa nie była, ale udało się wejść i się cieszę. Też wam pokażę coś. Jestem tutaj na granicy właśnie polsko-czeskiej. Tutaj można powiedzieć, że jest znak. O, no i jestem już sobie w Czechach. Tutaj mamy obserwatorium pogodowe. Patrzcie, co się dzieje. Jesteśmy już na takiej wysokości, że już żadne rośliny nie rosną. Tylko trawa, kamienie, nic więcej. Ale udało się wejść i fajnie. To już nawet widać czeskie napisy. O, a polskie też. No i nie tylko polskie, tutaj też mamy angielskie. Jakaś roślina jest pokazana. Mniszek karkonoski. No właśnie, tak zawiało teraz, że naprawdę dzieje się. Jest mocny wiatr. Dużo ludzi tutaj jest. Jest dłuższy weekend, to też nie dziwne, że osoby chcą też tak się wybrać. No teraz to zawiało naprawdę bardzo mocno. Ło. Też w niektórych miejscach, jak żeśmy szli, był śnieg, ale był daleko ode mnie, więc dotknąć, zobaczyć z bliska go nie mogłem. Ło. Ale zawiało. Coś się powoli rozjaśnia, może wyjdzie słońce, ale póki co na razie tak wieje, że chyba nie. Ja, słuchajcie, będę na razie kończył. Będę się żegnał, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!